No cześć, taka warta. Znowu w dziczy. Już nas zdążyło zlać. Jest godzina osiemnasta. Jest niedziela, czyli czternasty, o ile się nie mylę. O ile się nie mylę. Dziczy. Taki obóz. Na razie. Na razie nas to osłoniło. Nie wiem, co będzie później, bo burze zapowiadają. No i tyle. Siedzimy. Jakiś tam sumik się trafił. Jakieś drobiazgi. Drobiazgi. A zanęta co? No grubo. Średnia półka. Na słodko. Na słodko. I z kolegą jestem, tu kolega siedzi. O, dwie wędki, o dwie wędki. Musieliśmy dość dużo wykarczować. Tu ja siedzę. Jak widzicie, pełno kamieni. A zanęta co? Zanęta jak zanęta. Trochę takiej kukurydzy, trochę takiej, trochę białych, glina, żwir. I tak sobie tam rzucamy, tam rzucamy, tam rzucamy. To jest płycizna, tu jest dołek. Zobaczymy, co będzie w nocy. No. Co mam powiedzieć? Nic ciekawego. Nic ciekawego się nie dzieje. Poza tym, że nie wiemy, co nas spotka w nocy, bo zapowiadają burze i nie tylko. Grady, nie grady. No zobaczymy. Trzymajcie się ciepło.